Witam Was bardzo serdecznie po tej niestety długiej przerwie. Jak sami widzicie, żniwa pełną parą, a to dlatego, że od jutra czekają mnie dosyć intensywne i długotrwałe opady deszczu. A ja, korzystając z ładnej pogody, postanowiłem się przejść na w sumie taki rutynowy, praktycznie codzienny spacer po tutaj moich okolicznych lasach, łąkach. Jest to spacer raczej taki rekreacyjny, nie rozglądam się nawet za bardzo za grzybami, ponieważ jest zbyt sucho. Taki po prostu spacer, żeby wyrwać się trochę z domu. Ale cóż, czasami uda się znaleźć coś poza tym, co oczekujemy, ponieważ no dzisiaj, przechadzając się właśnie takim skrajem lasu, spostrzegłem w oddali no różne jakieś tam kości i dopiero jak sobie wszedłem, żeby zobaczyć, o co tu chodzi, co tu się wydarzyło, no to znalazłem właśnie taką oto fajną parkę razem z całą czaszką od koziołka. Taka fajna parka szóstaka, parostków. No taki koziołek niezbyt mocny, taki, rzekłbym, że standard u mnie w lasach włocławskich, ale z pewnością wzbogaci moją kolekcję, moją, że tak powiem, półkę chwały. O, w ten sposób to ujmę. A co do grzybów, to mam nadzieję, że sytuacja po opadach deszczu, które od jutra mają mnie nawiedzić, no ulegnie mniejszej bądź większej zmianie.